Zależało Ci na elementach ze stylu francuskiego, więc też chciałam te elementy wpleść. Styl francuski kojarzy nam się oczywiście z paryską kamienicą i słusznie. Jest to połączenie minimalizmu z dekoracyjnymi elementami, takimi jak sztukateria, eleganckie lampy, tkaniny, zasłony. Postawiłam na ujednolicenie zabudowy aneksu kuchennego razem ze ścianą telewizyjną. Jest to kolor jasno-beżowy.
Super.
A z drugiej strony mamy też sporo bieli, która jest dopełniona elegancką sztukaterią. Nie wiem, czy też zauważyłaś, mam nadzieję, że tak, że biżuterią tego pomieszczenia jest złoto, czyli lampy, dekoracje, gałki i różowa sofa. <laughs> Różu nie mogło zabraknąć.
<laughs> Oczywiście.
W salonie Doroty stanie wygodna kanapa i ozdobny stolik kawowy. Na ścianie naprzeciwko będzie telewizor i niewielka szafka. Znajdzie się też miejsce na stół z dwoma krzesłami. Francuskiego szyku nadadzą całości ozdobne sztukaterie i złote dodatki. Aneks kuchenny będzie utrzymany w beżowej kolorystyce. Powstanie w nim dolna i górna zabudowa stolarska, żeby było sporo miejsca do przechowywania.
Sypialnia oczywiście musi być spójna z całym mieszkaniem. Tutaj będzie dominować element drewnopodobny, czyli panele laminowane oraz wielka zabudowa, która będzie Twoją garderobą, gdzie będziesz mieć mnóstwo miejsca na przechowywanie. Po drugiej stronie jest biała część zabudowy stolarskiej, która jest spójna z kolorem ścian i sufitu.
W sypialni stanie komfortowe łóżko. Wokół wezgłowia będzie zabudowa stolarska o strukturze drewna, a obok spora trzydrzwiowa biała szafa. To wnętrze również ozdobi sztukateria i złote elementy dekoracyjne.
Okej, i łazienka. No, Dorota, nie wiem, czy nazwać to bardziej łazienką, czy mini salonem kąpielowym, ponieważ głównym elementem tej aranżacji i tego pomieszczenia jest wanna wolnostojąca.
To prawda, myślałam, że łóżko będzie miejscem wypoczynku, a kto wie, czy bardziej relaksować się nie będę właśnie w takiej wannie.
Bazą są płytki z użyleniem imitującym marmur, także coś też ponadczasowego, eleganckiego, złota listwa dekoracyjna, która jest zwieńczeniem tych płytek. Natomiast wyżej pojawia się chyba jeden z Twoich ulubionych kolorów, czyli pudrowy róż.
Tak.
Nie za dużo różu? Jest w porządku?
Nie, różu nigdy nie jest za dużo.
W łazience położymy płytki, które będą sięgać powyżej metra wysokości. Resztę ścian i sufit pomalujemy na pudrowy kolor. Po prawej stronie stanie wanna wolno stojąca, a obok zawiśnie szafka z umywalką i duże lustro. W łazience będzie też sporo miejsca do przechowywania. Całe mieszkanie będzie przytulne i utrzymane we francuskim klimacie.